Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.17.1 moda, który się nazywa Corpse i dzięki temu modowi po naszej śmierci minecraftowej zostaną w tym miejscu, gdzie umarliśmy, nasze itemy i będziemy sobie mogli je potem pobrać, także nic nie zginie. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać dwa pliki z internetu, zatem wchodzimy na taką stronę, do której link jest w opisie do filmu. To jest strona z pobieraniem Forge'a. Szukamy ostatniego, klikamy na ten tutaj przycisk Installer i stąd pobieramy plik. Po czym przechodzimy na kolejną stronę, do której link jest w opisie do filmu. To jest właśnie strona z modem Corpse. Jesteśmy już na wybranej wersji 1.17.1, zatem najświeższy pobieramy poprzez kliknięcie na tę strzałkę w dół. No i gdy mamy już pobrane te pliki, to możemy instalować. Zatem naciskamy jednocześnie na klawiaturze klawisz R jak robak oraz klawisz Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury. Pojawia nam się takie okienko Run, czyli uruchom. Tutaj wpisujemy procent app data procent, klikamy OK. Pojawia nam się folder roaming, szukamy folderu .minecraft, wchodzimy do folderu .minecraft, szukamy folderu versions, wchodzimy do folderu versions i sprawdzamy, czy mamy folder 1.17.1. Jeżeli tak, to OK, a jeżeli nie mamy w folderze versions folderu 1.17.1, to musimy uruchomić chociaż raz grę na wersji 1.17.1, to wtedy tutaj w folderze versions będziemy mieć ten folder. No i jak już go mamy, to instalujemy. I najpierw instalujemy Forge'a, czyli klikamy na Forge'a dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy. I nie mam internetu, zatem za moment się widzimy znowu. Ok, już internet mi powrócił. Właśnie takie coś, co przed chwileczką było, to pojawia mi się w momencie, kiedy poprzez to, że mam zły internet, nie zawsze pobierze mi się dobrze plik, więc potem muszę go pobrać jeszcze raz, jak się już pojawi internet i wtedy już działa wszystko. Także tak jak mówiłam, klikamy dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy na pobrany plik i chwilkę czekamy i pojawia nam się takie okno. Tutaj nic nie zmieniamy, klikamy OK i czekamy, aż nam się pobiorą wszystkie biblioteki forge'owe i aż nam się pojawi takie okno, że jest wszystko zainstalowane. Także wtedy się widzimy. Internet w miarę działa, jak <laughs> widać, w miarę. <laughs> No i mamy okno, że się skompletowało, z sukcesem się zainstalowało, zatem klikamy tu OK i faktycznie w folderze Versions stworzył nam się nowy folder 1.17.1 Forge. Zatem zamykamy to i uruchamiamy launcher. Gdy launcher się uruchomi, sprawdzamy, czy mamy tutaj wybrany profil z Forge'em. Jak tak, to OK, a jak nie, to klikamy strzałką i wybieramy profil z Forge'em. Po czym klikamy play, tutaj zaznaczamy, klikamy znowu play <clears throat> i czekamy, aż się uruchomi strona startowa gry, aż się doinstaluje cały Forge i się uruchomi strona startowa gry. No i mamy stronę startową gry. Jak widać, Forge jest zainstalowany. Gdy wejdziemy w zakładkę Mods, to też widać, że Forge jest zainstalowany. Zatem klikamy Done i wychodzimy z gry i instalujemy moda Corpse. Czyli co robimy? Znowu naciskamy jednocześnie na klawiaturze klawisz R jak robak oraz klawisz Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury. Wyskakuje nam okienko Run, czyli uruchom. Sprawdzamy, czy mamy wpisany tutaj procent app data procent. Jak tak, to OK, jak nie, to wpisujemy. Klikamy OK i pojawia się folder roaming. Wchodzimy do folderu .minecraft i szukamy folderu mods. Folder mods stworzył nam się przed chwileczką, gdy uruchomiliśmy Minecraft z Forge'em. Zatem wchodzimy do folderu mods i jest pusty i wrzucamy tutaj, przerzucamy ten plik z modem do folderu mods. Jest zainstalowane, zamykamy i znowu uruchamiamy launcher. Gdy launcher się uruchomi, sprawdzamy, czy mamy wybrany profil z Forge'em. Jak tak, to OK, jak nie, to klikamy strzałkę i wybieramy profil z Forge'em, po czym klikamy play i znowu czekamy, aż się uruchomi strona startowa gry. No i mamy stronę startową gry. Gdy wejdziemy w mods, to widzimy, że Corpse jest zainstalowane. Zatem klikamy tutaj i wychodzimy i <laughs> tworzymy nowy świat. Wchodzimy w single player i tworzymy nowy świat, survival, difficulty, tam wszystko jedno. Zezwalam zawsze na cheaty, więcej opcji świata, zezwalam na skrzynkę bonusową, OK, i tworzymy nowy świat i jak się stworzy, to się zobaczymy. No i mamy nowy świat, taki piękny, pustynny, ach, ach, ach. I cóż, i cóż, i weźmy sobie, tutaj mamy tę skrzynkę, rozwalmy ją sobie. Ok. Także mamy tutaj ileś itemów w naszym ekwipunku, a jeszcze sobie weźmiemy, wiecie co zrobimy? Game mode creative, ok, creative i sobie weźmiemy Ubierzemy się jakoś fajnie. Żółte spodnie, brązowe butki weźmiemy i niebieską taką ładną. I cóż, i jeszcze weźmiemy taki niebieski ładny <laughs> mieczyk. Okej. Dobrze, i to sobie założymy. O, to sobie... A, jeszcze możemy sobie wziąć tą, jak ona się nazywa, tarczę. O. Tarczę, wsadzimy sobie ją w drugą łapkę. O. Proszę, jesteśmy uzbrojeni po zęby. Ok, zróbmy sobie game mode z powrotem survival. Survival. Ok. Dobra. No i sobie tutaj gdzieś był nasz spawn, to nie za daleko odejdziemy, żeby się nie zgubić, bo wiecie, że ja się gubię zawsze i wszędzie. Dobra, i tutaj po prostu coś nas napadło i niestety polegliśmy. Respawn. Ok, tutaj jest nasz respawn. O, a tam jest nasz grób. O. I tak jak byliśmy ubrani, mieliśmy zbroję, tarczę, mieczyk w łapce, to to, co mieliśmy w łapce, to mamy w łapce, to, co mieliśmy na sobie, mamy na sobie. Także tak wygląda nasz grób i gdy klikniemy na to prawym przyciskiem myszy, to możemy sobie to wszystko zabrać. I transfer items, jak zrobimy, to dostaliśmy wszystko z powrotem i na dokładkę jesteśmy ubrani tak, jak byliśmy. A to nie znika, to za jakiś czas zniknie dopiero, także możemy sobie tutaj widzieć, przechodząc, że tutaj leżeliśmy. No i w zasadzie to wszystko. Także teraz, gdybym zginęła tutaj w tym miejscu, no to... O, tam to jest. O, to widać, że ten jeden zniknął, a ten drugi został. O, i to możemy zabrać, a nie musimy. I może sobie to tak leżeć. Nie wiem jaki czas, ale chyba już dopóki po prostu nie weźmiemy tego. Ok, transfer. I tak jak mieliśmy, tak mamy. No, także jak widzicie, mod działa. To ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki i zapraszam Was do obejrzenia moich serii z Minecraft z modami Solo 5 oraz serii z Sims 4 Dynastia Piastów. A jeżeli chcecie poradniki na wcześniejsze wersje Minecrafta, to zapraszam do zaprzyjaźnionego kanału Craftstonesa. A tymczasem trzymajcie się. Pa, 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 całusów 102. O, zniknęło.